Siemano, tutaj dżejdżejka, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj kupię chłopakom wszystko, jeśli odwzorują to na patelni w postaci pancake'a. Jeżeli lubicie pancake'i z nutellą albo z serem, to zostawcie teraz łapeczkę w górę i zasubskrybujcie kanał, a w komentarzu możecie napisać, co Wy byście narysowali na tej patelni. Oczywiście kwota jest dowolna, ilość kolorów jest dowolna, wielkość jest dowolna. W dzisiejszym odcinku wystąpią Farell oraz Szaku, a jeżeli pod tym filmem zostawicie 10 tysięcy łapek w górę, to do kolejnego odcinka zaproszę Klaudię oraz Rogala. Zacznijmy od Farella. Jest już ze mną Farell.
Witam wszystkich. Dobrze się składa, bo...
Masz całą paletę kolorów.
Właśnie, dobrze się składa, bo miałem sobie coś kupić do odcinka za tydzień lub dwa i teraz dżejdżejka mnie wyręczy, ona mi to kupi.
O nie, to będzie coś mocnego, czyli masz już jakiś plan. Ja myślałam, że wy przyjdziecie totalnie bez planu na ten odcinek.
To ja ci dam taki rebus, możesz zgadnąć. Będzie to rzecz, którą kiedyś miałem i bardzo uwielbiałem. I dalej uwielbiam.
Miałeś chomika! <laughs> Ferdka!
To jest zwierzę, nie? To może zacznijmy, co?
Krystian ma już doświadczenie w robieniu pancake'ów, bo już kiedyś takie odcinki robiliśmy. Jak nie oglądaliście, to macie przypięte w karcie, nadróbcie.
Dobra, zaczynamy. Takiego w miarę dużego narysuję, co?
No, przydałoby się.
Wow, nawet prosta kreska mi wychodzi.
Teraz robisz obrys, tak? Co tu jest?
No! W miarę, w miarę.
Nikt mi to nie mówi na razie.
<laughs> Dobra. Teraz tutaj, cyk.
Ja chciałam tylko powiedzieć, że Krystian jest bardzo uzdolniony moim zdaniem manualnie i zawsze jak coś rysuje, to mu to ładnie wychodzi. Zawsze, albo jak coś maluje.
Bo trzeba było, jak było się małym rysować, a nie to się dłubać.
Ja rysowałam! Ja też rysowałam, ja po prostu nie mam talentu.
Tak! Justyna, jak ja widzę twoje rysunki, to uważam, że pod kamieniem mieszkałaś, a nie rysowałaś.
Bo za mnie zawsze mama robiła plakaty do szkoły, to się przyznam.
No właśnie.
Bo moja mama ma ogromny talent i zawsze za mnie robiła plakaty z ciotkami.
Cyk.
Czy to jest po? <laughs>
Tak! Kubka ta, no. Nie.
Pamiętacie tą grę? Ej, ona była kozak. Co to jest?
Okej. Trochę mi nie wyszło.
Plecak?
Jaki plecak? Naprawdę nie widzisz, co to jest?
Nie.
To jest deskorolka przecież! Tylko taki...
To jest deskorolka! <laughs>
<laughs> Tylko troszeczkę mi zeszło, no bo to jest ciasto oczywiście, co nie?
Okej, to jest deskorolka.
Teraz ja to dokończę ładnie, uwaga, tutaj.
Ale ten kolor żółty jest ładny, co?
Zarąbiście wyszedł, no mega intensywny.
Widzowie, zostawcie dla mnie łapkę w górę, bo ja te ciasto robiłam chyba z 2 godziny, przysięgam.
Tylko że to nie będzie taka zwykła deskorolka, moi drodzy. To będzie deskorolka longboard, tak zwany.
Kosmiczna! Latająca!
Tak zwany longboard.
<laughs>
Zrobimy ją taką wiksiarską, patrzcie tu, o.
Ale ty będziesz jeździł na deskorolce?
No, dlaczego nie na longboardzie? Longboarda jeszcze nie ma, mam zwykłą, tylko taką do streeta, ale longboarda nie mam.
Kurde, jaki tutaj ten!
Słuchaj, to będzie graffiti, ona musi mieć taki...
Graffiti to jest!
Zrobimy ją dwukolorową, bo zazwyczaj na deskorolce papier jest ścierny czarny, nie? A to głupio by wyglądało. Czarny zrobimy sobie tylko kontury, zrobimy ją czerwono-zieloną.
Wow, ej, ja już widzę, że to będzie ładne.
No mam nadzieję, że ta deskorolka, którą znajdę, też będzie ładna.
Ja mam nadzieję, że będzie tania. <laughs>
<laughs>
Ej, bo jest deskorolka i są też fiszki, nie? To one...
Tak, a to będzie longboard. Taka deska, która bardziej skręca i jest taka długa do zjeżdżania z górek, na takich większych kółkach.
Czyli nie będzie tania.
Zarąbista. Zielone zrobię kółka.
To jest niebieski.
Jezu, niebieskie kółka.
<laughs>
Patrzę się na zielone i mówię co innego. XD.
Okej.
No i dobra.
I to jest już koniec. Dobra, spróbuj to trochę może podważyć, co?
Okej.
Bo ja widzę, że to się już przypiekło.
Mojego longboarda.
No. Tylko nie połam, bo dostaniesz połamaną.
Zoba, ładnie odchodzi. <laughs>
<laughs> Ej, mi się wydaje, że na luzie możesz już to przekręcić. Tylko tak, wiesz, sprytnie to zrób. Umiejętnie. Wow!
Nie no, wyszła szefowska.
Ale kozak!
Zarąbista decha. Tak wygląda moje arcydzieło. Jeżeli wam się podoba, zostawcie łapkę w górę i ocencie ją w skali od 1 do 10. No co, normalnie będzie jeżdżone na tym.
No jest kozak. Dobra, ja oceniam twojego pancake'a 10 na 10, a teraz ty oceń jego smak.
Wygląda jak truskawka.
Dobre, nie?
Nie wiem, co dodałaś, ale dobra. Może zjeść kółeczko. To teraz jedziemy do sklepiku i masz mi ją zwrócić.
Jest już ze mną Szaku!
Witam wszystkich i jestem bardzo, ale to bardzo głodny.
No to dobrze się składa, bo mamy tutaj patelnię i ciasto na pancake'i.
Dzisiaj. Rysuję tu 1000 nuggetsów.
Nie zmieścisz 1000.
No nie, nie zmieszczę, ale coś narysujemy z jedzonkiem.
<laughs> Byłam pewna, że to będzie coś związane z jedzeniem, bo jak jest tylko okazja, to szakuję.
Dokładnie, a okazja dzisiaj jest bardzo duża, bo po pierwsze jest piątek, czyli weekendu początek, a jestem na diecie, to muszę coś zjeść. Takiego innego.
Innego, no ciekawe co to będzie.
No ja tu sałatkę jem codziennie, no to wiesz, teraz trzeba jakiegoś... Nie powiem co, zaraz zobaczysz. Dobra, lecimy. Cyk. O, coś takiego.
Okej.
Jest dobrze, jest dobrze, nie ma tragedii.
Co to jest? Burzowa chmura chyba.
O, cyk.
Okej. Kapelusz?
Cyk. No, wiesz co to może być? Nie masz pojęcia. Tylko żeby mi się zmieściło na tej patelni.
Co to jest?
Raz, dwa, trzy, cztery. O, dobra. Lecimy teraz tak.
Wiem, co to jest.
Co?
Sękacz!
Sękacz!
Tak, dobrze, Krystian, to jest sękacz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Co ty liczysz?
Ilość składników.
Nie jakość?
Jakość jest nieważna. Ilość składników się liczy.
Co? Jak to wygląda? Czy to jest burger XXL?
To nie jest burger XL. Czekaj, żeby mi się zmieściło. O, na koniec taki będzie mały kotlecik.
To wygląda jak beczka na miód.
No będzie dobrze, mam nadzieję, że jak to pokoloryzuję, będzie to jakoś wyglądać.
Ja nie mam pojęcia, co to jest.
Powiem wam tak, to nie wygląda dobrze, nie? W mojej głowie.
Może jak pokolorujesz, to trochę nabierze kształtu.
Oby. Dobra, potrzebuję żółty, pomarańczowy. Jak Picasso. No to jeszcze ci może nie przypominać, ale teraz kolor. O tak.
Ja zgłupiałam.
No wiesz, co to może być? No może kolor nie jest taki podobny do rzeczywistego składnika, ale może być.
Szaku, Wielkanoc jest dopiero za miesiąc, dwa.
No właśnie, a dzisiaj ona przyjdzie dzisiaj do mnie.
Pisanka?
Dobra, lecimy jeszcze z dołem. Cyk. Tu już bez żółtych kropek, raczej nie są potrzebne. Justyna, wiesz, co to jest?
Jezu, ja nie wiem, to piłka do kosza?
Jak znajdziesz taką piłkę do kosza, to ci kupię.
<laughs> Nie piłka do kosza, tylko do tego.
Ej, to może być dobre.
Jak się nazywa to?
Do palanta dla palanta.
Do palanta dla palanta piłka.
Dobra, lecimy. Pierwszy składnik. O tak, ale to dobrze wygląda, jak prawdziwe mięsko.
To wygląda jak czekolada. Mięsko?
No a jaka czekolada!
Czyli to jest burger, no tak jak myślałam.
Ale to nie jest zwykły burger.
Ale co to jest za burger? Przecież on ma z 10 pięter.
No, ma 10 mięsek, to prawda. Policzone. I teraz tutaj kolejne, trzecie mięsko.
Ale wiesz, że nigdzie nie ma takiego burgera?
Wiem, ale to już jest twoje zadanie na dzisiaj. Musisz mi takiego załatwić.
Co? <laughs> Ciekawe!
Nie wiem, jak to zrobisz, ale będę trzymał kciuki z pewnością.
Ty jesteś niesamowity.
I głodny.
Ja nie mam kuponów do maka. <laughs>
Co? Nie śmiej się.
Szaku, jeszcze o sałacie nie zapomnij.
Ale ja nie chcę sałaty w moim burgerze.
Ja. <laughs> To będzie mięsny jeż.
Dobra, przerwa, bo mnie ręka boli. Teraz żółte.
A ser.
I cyks.
Czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. 10 kotletów przekładanych serem bez żadnej sałaty, tak?
Tak. Będziesz zazdrosna, jak ja to będę jadł, przysięgam ci. Dobra, jeszcze tutaj zróbmy. Puu! O, jest mięsko i między mięskiem będzie bekonik. To jest to!
To tutaj może daj bekon jeszcze dorysuj, że ci wystaje z burgera.
No to tu będzie wystało właśnie z mięsa.
Dobra.
Chyba mam nadzieję, że to tak wyjdzie.
Tylko żeby się nie zlało, zleje się.
Niech się zleje. Właśnie bekon ma się z mięskiem zlać. I z serem. O, patrz, to wygląda jak bekon.
O matko!
1 do 1. Ja bym sobie tu serem jeszcze uzupełnił. O.
<laughs> Jeszcze ser. Tego nie będzie widać z drugiej strony.
Ale z tej będzie później, jak obrócimy.
Ważne, że ty widzisz, tak?
Dobra. Jest koniec. Wiesz, co to jest?
Sushi.
To jest wielkie sushi.
Dobra, czekamy, aż trochę się podpiecze.
To już nie wygląda jak burger, jak statek kosmiczny.
To...
Albo jak pszczoła z lotu ptaka. Chyba takie małe skrzydełko.
Dobra, to już zdecyduj, co chcesz mi kupić. Pszczołę z lotu ptaka, albo statek kosmiczny, albo burgera. Decyduj. Masz wolny wybór.
Okej, możesz spróbować go podważyć, tylko bardzo delikatnie, nie? Ty jeszcze nie masz doświadczenia w robieniu pancake'ów.
Ja robię to pierwszy raz w życiu generalnie.
No właśnie. Dasz radę, na luzie.
Ej, on wygląda lepiej niż zakładałem. Nie, on jest piękny.
Jak to wygląda? Przecież ty tego nie zjesz.
Zjem.
Okej, kupuję ci to pod warunkiem, że całego zjesz.
I nie zwrócę. Aha, czyli jak go nie zjem, to mi go nie kupisz, tak?
Nie.
To nie kupuj. I to tyle.
<laughs>
Dobra, wielki test.
Szaku teraz musi ocenić smak.
Ej, na pewno jest pyszny. Spróbujmy.
Na pewno lepszy niż będzie z 10 kotletami.
Wczoraj z serem.
<laughs>
Ej, ja bym dał więcej mięsa.
Za mało.
No.
Jeżeli wy zjedlibyście takiego burgera, to zostawcie teraz łapeczkę w górę tam na dole. No i ocencie w komentarzu, który pancake według was był lepszy. Czy Farella, czy Szaka, a my lecimy do sklepu. Lepiej się spieszcie, żeby zostawić łapkę, bo zaraz jej nie będzie. A jeszcze 3 sekundy.
Dawaj, dawaj, jeszcze jedno.
Czekaj, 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 nie jest do końca. Tu ochotnik jeden.
Daj łapkę, to dostaniesz łapkę.
O, zostawił.
Masz pojarę. Łapka ze smerfa. <laughs>
Słuchajcie, jesteśmy już na deskorolkach.
O tak.
I możesz sobie wybrać, ale rozsądnie. W rozsądnej cenie.
Misiek, ja... Słuchaj, taką deskorolkę to ja już mam. Co nie?
Ile? Masz?
Taką zwykłą mam. Ja chcę longboarda.
To ja nie wiedziałam, że ty masz zwykłą.
Ja chcę longboarda, taką o. Rozumiecie, którą się zjeżdża z górki. Będziemy latem testowali. Zrobimy, kto zjedzie z Mount Everest. Patrz, jest taki grip, bo to się grip nazywa. Zobaczymy, czy też jest inny. Jest też taki grip.
Czym to się różni?
Klasyczny. O, tamten był czerwony. A, to jest porysowana, to nie chcę. Z czerwonymi kółkami.
A to jest jakaś węższa chyba, czy mi się wydaje.
Nie, nie, chyba są takie same.
Ile?
249 zł. Ej, przecena z 315, bierzemy. Bo która lepsza?
Bierzemy mówić jeszcze.
Nie, nie, czekaj, czekaj. Faktycznie.
No mówiłam, że to jest węższa.
Czyli bierzemy szerszą. Szersza lepsza chyba, nie?
Ja nie wiem, ja się nie znam.
Szersza, szersza, stary.
Szersza, bo węższa szybsza, a szersza lepsza.
<laughs> Taka jest złota zasada, jak coś dla skaterów, nie?
Tak jest. Ta sama cena. Nie, ta 250 z 400.
To no musi być lepsza.
O, czyli bardziej się opłaca.
Czyli lepsza, bierzemy. Możesz sobie wziąć tą chudą.
To ty idź już do kasy i zapłać, a ja <laughs> posprzątam.
Nie, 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 ja idę, ja będę do niej, na niej wracam do chaty.
On umie jeździć.
No i widzicie, jakie szczęśliwe dziecko?
To totalny szef, tak robisz prawo, lewo, ona się rozpędza.
On nawet umie robić sztuczki. <laughs> Pokaż im sztuczkę.
Stuczka?
No.
Jedziemy stąd. We dwóch. Dawaj, z przodu noga.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
On jest niemożliwy.
73 zł.
73 zł za burgera.
Masno szama, nie?
Będę ja.
Będzie jedzone. Dostałeś rękawiczki nawet.
Jestem ciekawa, ile on ma kalorii.
Ja obstawiam z 700.
Dobra. Ja myślę, że tak z 500.
Ja to policzę.
Dobra, otwieramy go.
O, stary.
O, cię kręca. Ej, nie jest taki duży, chyba dam radę.
Myślisz?
No.
To jest 10 kotletów.
No z kilogram mięsa.
O Boże, jaka kulka.
Kula mocy.
To jest bacon and cheese?
Tak, no.
No to sam z dwoma tym kotletem, taki zwykły, jedna porcja ma 733, więc to ma z 1500 kalorii.
Czekaj, nie, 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 to jest razy 10.
Ale masz jedną bułkę.
Ale chodzi o same kotlety, a to masz jeszcze bułkę z... O, jeszcze ser masz!
Jeszcze ser mam.
Jeszcze 10 razy ser.
Stary, to jest 3 koła pewnie.
To jest twoje całe dzienne zapotrzebowanie. Już nic więcej.
Nie, to jest moje śniadanie. Ja tak się odżywiam. Jak chcecie zrobić masę, to tylko tak.
Jak Homer Simpson.
Dobra, pierwszy gryz. Jest pyszny.
<laughs>
Nie wątpię.
Jest lepszy niż zwykły taki.
No jak to jest... Bo jest dużo sera.
Ej, chcesz gryza?
No, chcę.
Próbuj, ale jest pycha.
<laughs>
Od dzisiaj jem tylko takie, nie? No to się, no już
Stary, to się rozwala.
To się rozwala.
się rozwaliło. Dobra.
To trzeba by było poprzekłuwać wykałaczkami, żeby to się nie rozwalało.
Stary, tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć mięsek. A tu jest kolejne 5.
Dobra, zeruj to, stary.
Jak bierzesz gryza, to czujesz tylko mięso i ser, nic więcej. Nawet sosu nie czuć.
Ale co ci więcej potrzeba? Powiedz, że to nie jest idealne. Mięso samym serem.
No dla mnie tak średnio, ale nie dziwię się, że ci to smakuje.
Cieszę się, że się nie dziwisz.
Later.
Dobra, mięsko już poszło. 5 mięsek za mną. No i tak szczerze powiem, że się najadłem tak w połowie. To jest idealna porcja dla dwumetrowca. Jak ktoś ma 2 metry, polecam takiego burgera sobie skleić. Jest idealny.
Dawaj, jestem ciekaw, czy to zgasisz, nie?
Stary, ja to zgaszę bez problemu. To jest pyszne.
<laughs> Pamiętaj, że Marcela będzie to oglądać.
<laughs>
Warte grzechu. I kłótni domowej. Niebo w gębie. Wow.
Piekło.
Też niebo.
Ostatni strzał.
A few moments later.
Zżygam się zaraz.
Dawaj, gasisz to.
Nie możesz wyżygać 70 zł.
Gasisz to. O tak, o tak.
Pomyśl sobie, że już przez kolejny tydzień tego nie zjesz.
Czemu?
Jak wytrwaliście do tego momentu, to napiszcie w komentarzu: Szaku, wierzymy, że schudniesz. I zostawcie suba z dzwonem i łapkę w górę dla Szaka, z motywacją taką dajcie. A my się widzimy w kolejnym odcinku. W kolejnym odcinku będzie Rogal z Klaudią. Trzymajcie się, do zobaczenia. Wpadajcie na nasze kanały, linki macie w opisie. Cześć!